I witam wam gorąco w kolejnym odcinku Dzień Dobry Krypto, Bitcoin Feniks, dwudziestego szóstego września. Kolejny tydzień, kolejne emocje, jeszcze się giełda S and P pięćset i inne nie zaczęły, także może być ciekawe. Widzimy, że funt prawie już się zrównał z dolarem, o tym będziemy za chwileczkę również mówić. No i opowiemy sobie o newsach, które przyszły przez weekend. Nie ma ich za dużo, także nie za wiele się działo, ale może taki mamy teraz sentyment tego, że nie za wiele się dzieje pod względem wiadomości. Sprawdźmy w takim bądź razie, zanim jeszcze otworzyła się giełda w Stanach Zjednoczonych, CoinGecko, Bitcoin, cena osiemnaście dziewięćset, czyli niecałe trzy dziesiąte procent w dół. Jeżeli chodzi o projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Tokenize Exchange osiem jeden, Quant pięć dziewięć i ApeCoin pięć przecinek trzy procent. Te, które sobie nie poradziły, to jest Terra Luna Classic minus piętnaście procent, Leo Token minus siedem przecinek sześć i Ravencoin minus siedem przecinek dwa procent. Z takich świeżynek na rynku to Do Kwon zamiast już tej czerwonej notki w Interpolu dostał już oficjalny list gończy. To się zmieniło na cały świat. Także ta osoba, która była bożyszczem krypto, jest teraz poszukiwana oficjalnie na całym świecie przez Interpol. Jim Cramer to jest ta osoba, której więcej byśmy zrobili na jakimkolwiek jego predykcji, jeżeli byśmy słuchali odwrotnie do tego, co robi. I wiemy już od wielu jego predykcji, że może warto słuchać odwrotnie. Pytanie, czy tak będzie tym razem również. Jim Cramer w tym momencie uważa, że nie ma widma powtórki dotcomów czy finansowego kryzysu. I tutaj Mac dziesięć dodał coś przeciwnego. Jeżeli byśmy tylko spojrzeli na bańkę dotcomów, wtedy mieliśmy, hmm, można powiedzieć, tylko i wyłącznie jeden czynnik, który ją spowodował. Nie było to na pewno efekt krachu na nieruchomościach. Tylko mieliśmy bańkę dotcomów, która się skończyła, tak? W dwa tysiące ósmym roku za to mieliśmy krach na bańce nieruchomości. I tutaj widzimy, że mieliśmy w tym momencie ten krach. Tutaj za wiele nie działo się oczywiście na mm, normalnym rynku, tak jak wtedy jeszcze na bańce dotcomów. A dzisiaj, tak jakbyśmy dołożyli do tego ognia, którym jest bańka na rynkach technologicznych, a wiemy z poprzedniej audycji, mam nadzieję, że zobaczyliście tą audycję i kumacie bazę, albo przynajmniej no, wzięliście coś z tej audycji, która była ostatnio, dokładnie tutaj, o krok przed analitykami technicznymi, Radosław Rygielski, crypto v s kropka com, halving V S dodruk, że możemy tutaj łączyć troszeczkę inaczej te kropki. To teraz, jeżeli byśmy sobie porównali, że mamy dwa czynniki, tak jakbyśmy do ognia tej bańki technologicznej dołożyli jeszcze bańkę na nieruchomościach. Czyli mamy, do ognia dokładamy granaty i z tego robi się mieszanka, już nie wybuchowa, ale <laughs> bardziej można powiedzieć niszczycielska. Więc pytanie, co się wydarzy tutaj i czy Jim Cramer znowu będzie tym naszym wyznacznikiem do tego, że rynek zrobił zupełnie przeciwnie do jego predykcji. Co tutaj się dzieje z tym mocnym dolarem? Skoro krypto jest skorelowane z S and P pięćset i z rynkiem dolara, no to warto podpowiedzieć również to, jak zbliżył się funt do dolara. Praktycznie jeden zero cztery. Ja pamiętam, jak pierwszy raz chyba wyjeżdżałem z U K na wakacje, więc sobie sprawdźmy, to był chyba dwa tysiące siódmy, chyba ósmy, zaraz po krachu. Akurat miałem to szczęście kupić pierwszą nieruchomość w Wielkiej Brytanii hmm, na tej bańce, także dzisiaj jestem troszeczkę mądrzejszy niż wcześniej, więc poczekam chwilę. I tutaj, kiedy kupowałem tą chałupę, chwilę później można było tą samą chałupę kupić za <laughs> czterdzieści tysięcy funtów mniej na przykład. pięćdziesiąt, zależy gdzie mieszkaliśmy. Jeżeli na północy, to były niższe ceny, bo ogólnie na północy Anglii są niższe ceny. Ja miałem tą, to szczęście mieszkać blisko Londynu, także ceny były też gorsze. Ale jak wyjechałem wtedy jeszcze z Anglii, albo wyjeżdżałem bardziej na wakacje do Stanów, zawsze się cieszyłem, bo mówię, o, dwa do jednego, gdzieś tutaj dwa tysiące ósmy, zobaczmy. Tak, dwa do jednego mogłem wymieniać wtedy na dolary. I wtedy byłem takim, wiecie, o, na dużo można było sobie pozwolić w Stanach Zjednoczonych. Potem jeszcze miałem dwa, trzy, cztery wyjazdy gdzieś, już zawsze było w okolicach jeden czterdzieści, jeden sześćdziesiąt. Tak gdzieś po prostu tutaj się działo. Gdzieś tam ostatni wyjazd w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym, no to już mieliśmy, zobaczcie, jeden dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. No, pozmieniało nam się. Teraz za to cieszę się, że jestem w Stanach i wyjeżdżam do Europy na wakacje, bo widzimy, że tutaj to wygląda tym razem o niebo lepiej. Jeżeli ktoś by zapytał Wall Street Pro na Twitterze, jak sobie radzi Nayib Bukele w El Salwadorze, odpowiedziałby bardzo źle. Do tej pory stracił pięćdziesiąt osiem procent pieniędzy podatników. Aktualna cena bitcoina to osiemnaście tysięcy dziewięćset dolarów. Średnia cena zakupu Bukele to czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Wszystkie jego zakupy były powyżej obecnej ceny. Także tu widzimy, że jeżeli chodzi o tam inwestycje w B T C, na razie mu nie za dobrze idzie. Fundusz Grayscale, w tym momencie premia zakupowa wyniosła minus trzydzieści pięć procent, czyli instytucje, jeżeli by się takie pakowały, dzisiaj mają okazję kupić bitcoina z trzydziestopięcioprocentowym upustem poprzez właśnie ten fundusz. I nadal nie ma chętnych, wyobraźcie sobie. Bo gdyby byli, na pewno nie dostaliby minus trzydzieści pięć procent.
Jaka to jest cena? Tuż powyżej dwunastu tysięcy dolarów. Czemu nie brać? Jak za darmo. Tylko czternaście procent posiadaczy Litecoina ma obecnie zysk, podczas gdy Ethereum ma ponad pięćdziesiąt jeden procent posiadaczy. Także tu widzicie ranking tych, którzy w tym momencie zarabiają albo zarobili. Na Litecoinie nie wyszli za dobrze, a na Ethereum dużo lepiej. Robert Kiyosaki ostrzega, że koniec fałszywych pieniędzy jest bliski, udostępnia aktywa inwestycyjne, aby zachować bezpieczeństwo, czyli pokazuje, w co może warto jeszcze zainwestować. Teraz pytanie, czy mówi tylko o fałszywych pieniądzach gdzieś tutaj w dolarach i akcjach Federalnej Rezerwy, czy również mówi tutaj o krypto, tak? O czym mieliśmy szansę się dowiedzieć w ostatnim odcinku śliskiego tematu. Autor książki o finansach osobistych, Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, Robert Kiyosaki podzielił się swoimi poglądami na temat najlepszych aktywów, na jakie mogą zdecydować się inwestorzy, jednocześnie sugerując, że koniec fałszywych pieniędzy jest bliski. Według Kiyosaki koniec fałszywych dolarów podkreśla rzekomy niedobór złotych i srebrnych monet. W twicie z dwudziestego września Kiyosaki zasugerował, że inwestorzy mogą pozostać bezpieczni, inwestując w srebro, które, jak zauważył, prawdopodobnie wzrośnie do pięciuset dolarów. Nazywam się Jerry Williams, mój zaufany handlarz złotem i srebrem powiedział: nie mogę dostać złotych ani srebrnych monet. Mennica już mnie nie sprzeda. Dla mnie oznacza to koniec fake dolarów. Jak wspomniano we wcześniejszym tweetie, srebro kosztuje od stu do pięciuset. Dostać trochę, chroń się w ten sposób, powiedział Kiyosaki, czyli kup troszeczkę. Bycze stanowisko Kiyosaki na srebrze nastąpiło po tym, jak wcześniej stwierdził, że złoto jest drogie, co czyni je niepożądanym aktywem inwestycyjnym w obecnych warunkach rynkowych. W tym samym czasie w tweetie z dwudziestego piątego września Kiyosaki powtórzył swój sprzeciw wobec polityki Rezerwy Federalnej, aby powstrzymać gwałtownie rosnącą inflację. Uważa, że problemem jest tutaj po prostu Fed. Instytucja ucieka się do podnoszenia stóp procentowych. Autor zwrócił uwagę, że polityka Fed prawdopodobnie zniszczy gospodarkę Stanów Zjednoczonych, jednocześnie wzywając inwestorów do wkładania swoich środków w realne pieniądze. Wymienił B T C, złoto i srebro jako potężne aktywa do inwestowania. Warto zauważyć, że Kiyosaki utrzymywał, że największy krach rynkowy w historii świata nadchodzi, gdy kibicował jeszcze złotemu, srebrnemu i bitcoinowi. Także tutaj się to nie zmieniło. Bitcoin, srebro, złoto u niego. Także tylko fałszywe pieniądze widzi w Federalnej Rezerwie. Raczej nie w świecie krypto. Jeszcze potępił to, co się dzieje w Białym Domu i wszystkie te regulacje, które nadchodzą w świat krypto również. I mówi, że w szczególności Kiyosaki uważa, że idea C B D C może być postrzegana jako oprogramowanie szpiegujące rezerwy federalnej. Czyli wiecie, no taki social score bardziej już tutaj wchodzący na naszą prywatność. Dyrektor generalny Ripple Brad Garlinghouse ujawnia portfolio kryptowalut. Co trzyma w tym momencie właśnie Brad Garlinghouse z Ripple? A więc nadal trzyma B T C, Ethereum i oczywiście X R P.
Jeszcze wyjaśnił parę spraw tutaj w nowym przemówieniu, a bardziej podkreślił to, co jeszcze w dwa tysiące siedemnastym mówił Bill Hinman i dlaczego uważa, że to stanowisko nie powinno się zmienić oczywiście. I dzięki temu wtedy, kiedy to usłyszał, a co dokładnie powiedział? Hinman wtedy powiedział: uważamy, że Ethereum było wcześniej towarem wartościowym, czy powiedzmy securities, a i przeszedł na brak właśnie tego czynnika z powodu ram decentralizacji. Pamiętamy, że wtedy ktoś trzymał piecze nad tym również, tak? I wtedy Brad Garlinghouse pamiętał, jak spojrzał na to i wysłał e-maile wewnętrzne do Ripple w stylu: hej, to dobra wiadomość, X R P to zdecentralizowany zasób cyfrowy o otwartym kodzie źródłowym, firma Ripple kontroluje tylko bardzo mały procent walidatorów sieci. Więc może ta magiczna ręka, która chroniła jeszcze w dwa tysiące siedemnastym osiemnastym roku Ethereum, się zmieniła ostatnio. Wiemy, co oczywiście również Gary Gensler mówi w ostatnich odcinkach swoich wypowiedzi, że Ethereum również może być securities. Także mogą mieć tutaj, jeżeli to by się zmieniło teraz, to mogliby się na tym podeprzeć, nawet jeżeli by sromo przegrywali z Ripple na tej sprawie sądowej. Czyli taka tylna furtka od Gary'ego Genslera do tego, żeby zakwalifikować Ethereum po przejściu na Proof of Stake, jak i również Ripple czy X R P na tej samej bazie, czy w stosunku do regulacji. Wtedy to, co było w dwa tysiące siedemnastym, nagle przestałoby istnieć i na tym raczej już nie mogliby nic ugrać ci z Ripple. Chyba że faktycznie tutaj Gary Gensler powie, nie, a okej, jednak Ethereum nie jest security. Kolejny artykuł z BeInCrypto, bardziej z Forbesa, mówi o tym, jak insiderzy w projekcie Helium zarobili około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów na samym początku tego projektu. I Helium to jedyny projekt, albo bardziej jeden z nielicznych, który miał użyteczność, także to należy zapamiętać przy tych wszystkich perełkach, które powstają właśnie teraz, na tej bazie użyteczności upadającej firmy prawdopodobnie będą tokenizować również tutaj świat krypto. I Helium w tym wypadku zarobił. Raport Forbes zidentyfikował trzydzieści portfeli powiązanych z osobami z wewnątrz firmy Helium, takimi jak pracownicy, ich rodziny, przyjaciele oraz wcześniej inwestorzy i dyrektorzy. Analiza danych z sieci ujawnia, że portfele te wydobyły ponad trzy miliony wszystkich tokenów H N T w ciągu pierwszych trzech miesięcy od uruchomienia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Stanowi to prawie połowę wszystkich tokenów H N T będących w obiegu w tym czasie. Do szóstego miesiąca od uruchomienia wtajemniczeni wydobyli jedną czwartą tokenów H N T, co odpowiada dwustu pięćdziesięciu milionom dolarów ich szczytowej wartości w zeszłym roku. Wiemy, że od tego czasu cena spadła. No i publiczny wkład miał tylko trzydzieści procent wszystkich tokenów. Także większość na tej hmm, użyteczności miała na celu zarobić na początku projektu, teraz będzie jakieś odrodzenie. Pytanie, czy nieodgrzewany kotlet, po to tylko, żeby prawnie to wyglądało cacy. Jeżeli ktoś nas zapyta, tak, nadal pracujemy. Mamy konto na Telegramie, e, możecie wpaść. Mamy dwa razy w roku E M A u jakiegoś youtubera. Wszystko się spina. A to, że projekt już leży, e, to nieoficjalnie, bo nadal działa. Pięć altcoinów, które mogą zmienić się w bycze prognozy, jeśli cena bitcoina się ustabilizuje. Także tutaj mamy pięć projektów. B T C oczywiście, e, to nie ulega wątpliwości, Atom, do tego jeszcze mamy Algo i do tego jeszcze mamy tutaj Chiliz i ostatni, który jest do zainteresowania, to jest Quant. Także ja wkleję, możecie sobie zobaczyć gdzie, co, jak, już nie będę tego powtarzał, bo musi się najpierw odwrócić ten rynek. Z tych piątki ja bym tutaj wybrał chyba Algo, nic więcej, bo tutaj przynajmniej jest jakiś pozór skalowalności. Czy im się to uda? Zobaczymy. Jeżeli chodzi o prawo w stablecoinach, które mają zostać tutaj wprowadzone w U S A, to jest dobra wiadomość. Na pewno nie zostaną one wprowadzone do końca tego roku. Także raczej ten scenariusz będzie bardziej prawdopodobny w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wiemy, że teraz nie tylko Europa, ale również Stany Zjednoczone będą podchodzić do stablecoinów w ostrzejszy sposób. Na pewno prawdopodobnie planują tutaj ban na algo stablecoiny, tak, te, które były perełkami dwa tysiące dwudziestego pierwszego, przełom dwa tysiące dwudziestego drugiego. I jeszcze będą się koncentrować w tym prawie, co tak naprawdę wspiera te stablecoiny, czyli raczej jeżeli chcą działać, to muszą mieć jeden do jednego gdzieś tam w gotówie, powiedzmy, swoje zabezpieczenia. Także dobra wiadomość jest taka, że nie do końca roku. Zła na początku przyszłego. Wtedy może również możemy mieć koniec do druku, bardziej dodawania stóp procentowych. Pytanie, co by to zmieniło. Apple zezwoli na sprzedaż N F T w aplikacjach, ale zastosuje, uwaga, trzydzieści procent prowizji. Także możecie sprzedawać, nie ma problemu, ale weźmiemy trzydzieści procent. Nie pięć, nie dziesięć, tutaj takie delikatne trzydzieści procent. Będzie to dozwolone, ale w aplikacjach wymienionych w Apple App Store, ale że cała sprzedaż N F T musi odbywać się poprzez zakupy w aplikacji, co podlegałoby wygórowanej opłaty w Apple. Jak trafnie zauważa Ryan, zmusiło te młode projekty i platformy do ograniczenia funkcjonalności w aplikacji, aby uniknąć tych trzydziestu procent opłat, pomimo faktu, że Apple nie odgrywa żadnej roli w ułatwianiu tych transakcji poza akceptacją obecności odpowiedniej aplikacji w sklepie. Pamiętajmy, że blockchain, czy bardziej Ethereum, B T C, sieć nie dla biednych ludzi. Tutaj również Apple jest tego promotorem. Apple również.
Telefon nie dla biednych ludzi. Prezydent F T X U S, Brett Harrison, mówi tylko, że tylko dwie rzeczy spowodują eksplozję wolumenu handlu kryptowalutami. Sprawdźmy, jakie to są dwie rzeczy. A więc są dwa wydarzenia, które prawdopodobnie przyniosłyby znacznie większy wolumen. Po pierwsze, ceny kryptowalut znów rosną. I to jest ten pierwszy ważny punkt. Dotyczy to również rynku akcji. Myślę, że numer dwa jest wtedy, gdy faktycznie istnieje jasność regulacyjna dotycząca giełd kryptowalut. Nie powiedział nic, czego byśmy nie wiedzieli. Popiersie World Economic Forum, a bardziej hmm, ktoś, kto jest bardzo blisko Forum Ekonomicznego, Vitalik, mówi, że Dogecoin i ktoś tu jeszcze chyba, o ile dobrze pamiętam, Zcash, tak, Dogecoin i Zcash powinni przejść na Proof of Stake. Tak mówi komendant właśnie Vitalik i wszyscy teraz raczej powinni przejść. Według kanadyjskiego programisty Dogecoin i Zcash to dwa aktywa, które mają nadzieję wkrótce przejść na Proof of Stake. Mam nadzieję, że Zcash przejdzie i Dogecoin również przejdzie wkrótce na P O S. Ponadto Buterin zauważył, że widzi przyszłość, w której Proof of Stake stanie się bardziej akceptowalny w szerszej społeczności kryptograficznej w miarę dalszego rozwoju systemu. No i najlepiej jeszcze, żeby tutaj przyszedł w niedalekiej przyszłości również inne projekty, takie jak, nie daj Boże, B T C, ale ciekawy kierunek od pana, który nawet nie umiał wyskalować przez sześć siedem lat Ethereum, tak jak to spróbował skalować Satoshi Nakamoto. Jeżeli byśmy przeczytali tylko nagłówek Being Crypto, to byśmy pomyśleli, no w końcu Ethereum jest deflacyjne. Tylko wiemy, że w świecie krypto musimy czytać troszeczkę więcej niż tylko nagłówki, więc aktywo nie jest jeszcze deflacyjne, ponieważ jego emisja to wciąż więcej niż spalony Ethereum. Wiemy, że to się zacznie spinać, jeżeli zacznie się również FOMO na Ethereum i gdzieś tam będziemy powyżej tej ceny piętnaście gwei, o ile dobrze pamiętam. Czyli musiałaby być większa popularność po tym, co się teraz oczywiście dzieje. Ale Ethereum, cały wskaźnik emisji Ethereum spadł o ponad dziewięćdziesiąt procent i to jest również ważne. Więc reasumujmy. Nie ma większej skali po przejściu na Ethereum dwa zero. Nie jest deflacyjnym. Można powiedzieć, co się zmieniło. Przejście na Proof of Stake, czyli eko się pojawiło. Kto promuje eko poza światem krypto? Hmm? Dziwię się, że jeszcze Greta nie pojawiła się na konferencji Ethereum dwa zero. Może już czas. A, jeszcze bym zapomniał. Z ostatnich nowinek deweloperów, czy tutaj nawet uniwersytetu, teraz nie pamiętam, czy to był Stanforda, czy nie, przygotowują propozycję dodania cofania transakcji na Ethereum dwa zero. Zobaczcie. Wszystko już macie praktycznie. Potrzebne do tego, żeby być bardzo blisko świata finansowego.
Kto jeszcze się czai na stablecoiny? Tak jak mówiłem, Unia Europejska. Więc tutaj MiCA ma na celu ustanowienie ram regulacyjnych dla branży aktywów kryptograficznych w Unii Europejskiej. W tym momencie wiele jeszcze wymaga skodyfikowania i wyjaśnienia, ale szerokie pociągnięcia są już znane. Również N F T jest na ich celowniku w Europie, ale tym akurat się dzisiaj nie zajmujemy. Także firma Circle, zajmująca się technologiami finansowymi, wprowadziła na rynek stablecoina o nazwie Eurocoin. Eurocoin implementuje ten sam model pełnej rezerwy, co istniejący w firmie U S D Coin. Ta zaufana cyfrowa waluta dolara amerykańskiego jest używana na scentralizowanych i zdecentralizowanych giełdach, a obecnie ma w obiegu ponad pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów. Dlatego zaprojektowany z myślą o stabilności euro jest w stu procentach zabezpieczony w euro, przechowywany w bankowości denominowanej w euro i jest wymienialny w stosunku jeden jeden na euro. Chociaż widzimy, że tutaj U S D C wygląda poprawnie, bardziej Eurocoin, ale ramy MiCA ograniczają wielkość płatności stablecoina do dwustu milionów dolarów dziennie. Jest to zbyt niski pułap, aby ocenić jego sukces i ostatecznie jest pomocny tylko w tłumieniu innowacji, utrudnianiu tego, co aktywa mogą zaoferować. Spójrzmy z perspektywy Belgii, gdzie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego wszyscy sprzedawcy muszą oferować co najmniej jedno cyfrowe rozwiązanie płatnicze. Ale oto haczyk. Kryptowaluty i stablecoiny nie są akceptowane jako ważne formy płatności cyfrowych na mocy tego przepisu. A więc te ograniczenia MiCA powstrzymują potencjał euro i innych zasobów cyfrowych. Jeśli ta bariera nie zostanie pokonana, Unia Europejska może nie dostrzec rodzaju adopcji wymaganej do prowadzenia innowacji kryptograficznych na skalę międzynarodową i ryzykuje, że rola euro jako waluty międzynarodowej zostanie poważnie zmniejszona. Więc w Europie również tutaj nie za wiele się zmienia. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za wszystkie komentarze z poprzedniego filmu. Widzieliśmy tam, troszeczkę się dowiedzieliśmy na ten temat i dziękuję, że nadal jesteście tutaj w tej ekipie trzeźwo myślących w świecie krypto. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.